Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through.
Siema, to ja johamaster, a to już trzydziesty drugi odcinek serii Przygody z Margonem. Dzisiaj razem z wami chciałbym e, udać się na dziki zagajnik i opisać tam trzy elity drugie, które się tam znajdują, ale na początku jeszcze tepniemy się do wyjącego wąwozu, ponieważ jeden z graczy tutaj na świecie Zefira zaprosił mnie do bicia yy, bacy bez owiec. Także szybko tutaj pójdziemy yy, zbić tego bacę i później już zrobimy, co mamy zrobić, tylko tutaj yy, pięćdziesiąt. Sora, mam trochę dzisiaj takie lagi, także będę tego odświeżał co kilka sekund. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale mam nadzieję, że jakoś to z tym poradzę. On już tam stoi, to zaraz do niego podejdę, tutaj trzeba bić tą elitę. No jak widzicie, znaleziono Herosa, Baca bez owiec, sto trzydziesty drugi, trzeci level. Właśnie wygląda on, Baca bez owiec to łowca. Bacy tam nie będzie jakiegoś większego odcinka z niego, bo tam te loty są też słabe. Ale spód też za bardzo nie ogarniam, także fajnie, że go też jest bicie już na odcinku. No więc teraz już zaraz rozpoczniemy bicie Bacy bez owiec. Dzisiaj musimy niestety użyć walki dorowej, bo tutaj ten czternasty wojek może paść. A nie chcę też mieć tam później nieprzyjemności z zgłoszeniem tego na karcer. <clears throat> I ugni na paladyna. Nie, nie jest mi do niczego potrzebny.
No więc tak na początku takim miłym z herosem bacą bez owiec. No a teraz możemy się już zająć tym, co w tym odcinku, czyli po prostu dzikim zagajnikiem. Dziki zagajnik znajduje się, może gdzieś tu pokażę. Kurde. Zobaczcie te lagi, ale naprawdę. Dziki zagajnik znajduje się tutaj w tym miejscu. Można oczywiście iść pieszo, ale to nie ma żadnego sensu, bo ja tutaj mam mm, zwoje, zwoje teleportacyjne do dzikiego zagajnika i one tepają nas tutaj w to miejsce. I teraz po kolei pokażę wszystkie elity drugie, które się tu znajdują. Nie no, te feature rzadko kto tu stoi, także mam nadzieję, że już ja tutaj pogromca zrespiony. Nie wiem, z tymi lagami naprawdę. O, gdzie stoi pogromca gryfów, sto dwudziesty ósmy level. Właśnie to jest pogromca gryfów, sto dwudziesty ósmy wojownik. No i to już znów ja musiałem tutaj robić cięcia przy każdej elicie drugiej, bo takie lagi, że ciężko podejść. Także jak już mówiłem, pogromca gryfów, sto dwudziesty ósmy mag. Latają właśnie z niego właśnie takie rękawice, takie jak tutaj widzicie. Cypal wojownik. No więc tak jak powiedziałem, że to jest mag, to jest wojownik, moja pomyłka. Więc tutaj bijemy, nie umieć, nie, nie trudno jest go ubić na tym levelu. No i zwykłe rękawice. Dobra, tak spotykamy się teraz przy pogromcy Hydry, który znajduje się tutaj przy tym, przy tym namiocie. Teraz krótkie cięcie. No hej, jak zdałem sobie sprawę, że lagi już jako tako ustały, to mogę już włączyć nagrywanie jak już w trakcie dojścia na tą elitę drugą. Coś takiego mogę powiedzieć tego dzikim zagajniku, bo ostatni raz przyszł tutaj heros eventowy na tej mapie też. Miki Lekołuch, znaczy Miki Lekołuch, ten drugi, Zielony Gwiazdunio chyba to był na sto czterdziesty level ogólnie. Mm, gdzieś tam mam może y, ten nagranie z tym biciem, to mógłbym później podrzucić w sumie. On tutaj ktoś się wybił niestety, ale to my. Dobra, to po prostu nie będę przedłużał. Jak y, poskramiacz się zrespi, to po prostu będzie krótkie cięcie i spotkamy się znowu. Także do zobaczenia na chwilę. No i to już znów, jak widzicie tutaj poskramiacz się zrespił się już. To jest, jest to sto dwudziesty ósmy mag. Latają z niego, mm, jest z niego legenda z, z, fiz-, z fizyczną osłoną. Też na tropa maga, chyba pa, chyba jeszcze jakąś na profesję, nie pamiętam jaką. No jest tak, że możemy go zaatakować. Jednak nikt się tutaj nie pojawił na nim.
No i jak widzicie, fajnie, bo dwoje dzikiego zagajnika przydadzą się na późniejsze stanie tutaj. No i teraz udamy się na ostatnią elitę drugą, czyli na pogrążenie Manticore. Żeby przejść, musimy tutaj przejść z dzikiego zagajnika na ukryty kanion. I tutaj już bardzo ładna ścieżka. No właśnie tej pogrążenia Manticore. Poluję na jej łapki bardzo aktywnie, czy na mojego tropiciela, właśnie łapki z niej. Jeden nawet tutaj Zefirowicz ma je na wymianę. O, teraz ostro stoję. Zapytałem się go wczoraj, jakie tam legendy by ewe-, ewentualnie chciał na wymianę. Też wiem, na czym stać, żeby je ewentualnie wylotać. Chyba że mi się uda samemu wylotać po prostu te, te. No widzicie, pan pogrążenia Manticore już stoi, sto dwudziesty ósmy łowca. No i tak jak mówiłem, właśnie latają z niej, z niej łapki z odrzutem na łowca i tropa. Możemy tutaj zaatakować. Oj, zwykłe łapki niestety. A widzicie, wszystkie elity drugie tutaj na Zefirze respią się około pięć minut, także idzie przeżyć. No to było tyle z tego odcinka, co chciałem wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Żadnych jakichś takich większych gaf nie było, oprócz tych lagów i tego pomylenia woja z magiem. Ale to dlatego, że nagrałem to wcześniej rano. No więc to było na tyle, mam nadzieję, że się podobało. Mm. Nic już nie mam więcej do dodania tutaj. Piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach propozycje na następny odcinek. No więc ode mnie tyle. Do zobaczenia i cześć.